Jesteśmy częścią Unii Europejskiej. Jesteśmy jego elementem, jej elementem. Tak naprawdę Polska to także Unia Europejska. Kiedy słyszę czasem w mediach czy w dyskusjach, że mówi się o Unii Europejskiej o jakimś ciele obcym, niemalże o jakimś ciele, z którym należy, od którego należy coś wyszarpać, należy coś wynegocjować w twardej bitwie, niemalże jak z wrogim krajem. Dla mnie jest to bardzo obce. Dla mnie, tak jak dla całego ugrupowania.
Te słowa przetłumaczone na taki prosty ludzki język brzmi: Bydgoszcz chce sprzedać suwerenność Polski za judaszowe srebrniki.
Fundusze z Unii to nie są judaszowe srebrniki, a weto albo śmierć od początku była fałszywą alternatywą. Miasto Bydgoszcz złożyło 22 projekty na łączną kwotę 5,9 miliarda złotych do Unii Europejskiej.
Jeżeli już naprawdę z suwerenności państwo chcą zrezygnować, sprzedać suwerenność za pieniądze.
Chcemy być tymi, którzy gdzieś nie mają nic do powiedzenia, tylko ciągle traktują Unię jako właśnie ciało obce. Chcemy być w środku, chcemy być coraz mocniejsi, ważniejsi. Holandia, w której miałem przyjemność studiować, to kraj wbrew pozorom nam przyjazny. Generał Maczek wyzwalał dużą część Holandii de facto. Mamy tam wiele, wielu znajomych.
Sukces polskiego rządu, rządu premiera Mateusza Morawieckiego, ale i również premiera Jarosława Gowina, który sam osobiście uczestniczył w negocjacjach dotyczących tego porozumienia. Polska, jeżeli budżet wejdzie w życie, otrzyma 770 miliardów złotych. Jest to ogromna suma, która pozwoli ruszyć polską gospodarkę, która pozwoli nam wyjść z kryzysu.